Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie oczywiście w Farminga, tylko ściszę sobie lekko grę, bo to zauważyłem, mam trochę głośną maszynę przy sobie, czyli mojego Zetorka 25K. No i co, dzisiaj zagramy sobie od starego do nowego. Dzisiaj, jak widać, jestem w dzisiejszym odcinku oczywiście, na sklepie. Kupuję sobie, no trochę kupiłem sobie nasion, już nie pamiętam ile tych worków kupiłem, ale trochę już kupiłem, nie powiem. Widać tylko 1000 zł na moim koncie, więc no nie za fajnie, nie za fajnie, no niestety. Dzisiaj będę sobie siał rzepaczek, bo chyba dzisiaj już można siać rzepak. Rzepak, tak, dzisiaj już można siać. Także sobie posieję. Dobra. Tu zamkniemy sobie wszystko ładnie, pięknie. Zarzucimy. No i co? Ja wsiadam do Zetorka, no niestety muszę tyłem wsiadać, bo tu nie mam żadnej stópki. Jedziemy sobie na pole, żeby już siać. Dobra, powolutku. Ojej, oj, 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 oj. Widziałem śmierć przed oczami. Jak widać stragany John Deere'a. Roll, roll. Ty, ty, ty. Jesteśmy w sklepie. No, w sumie sklep jest nieopodal mojej gospy, mojego gospodarstwa kilkuhektarowego. Więc no blisko miałem, ale niestety przy moim samochodzie nie mam haka. Nie mam żadnej dwukołówki, oprócz tej, co mam za sobą teraz. Także no, taka lipa, ale idzie też. Zetorka sobie przepalę. Dawno nim nie jeździłem. Kukurydza już jest ścięta. Pryzma jest zakryta, jak tam widać w oddali. Stodoła mi się wiatrzy. No, widać, pryzma jest zrobiona. Dobra, nikt nie jedzie za mną, nikt. Sobie zajedziemy tu po sąsiadowemu. Dobra. Zetorka możemy odpiąć. Otwieramy sobie. Dzisiaj tak bardziej realistycznie pogramy. Dobra, sobie załadujemy worek.
Co pamiętam, chyba 5 worków wchodzi na ten do mojego poznaniaka. Także sobie weźmiemy i pozanosimy parę. Jestem ciekawy, ile tych worków będzie potrzeba na całe moje pole. Czy ten jeden siewnik, raczej czy ten jeden, czy te 5 worków mi wystarczy. Wziąłem trochę sobie więcej, bo jeszcze tamte pole drugie będę musiał siać, ale to już chyba myślę, że poza odcinkiem. No dobra, tyle wystarczy. Władek odpalony. Jak widać, skultywatorowałem sobie to przed odcinkiem. No i lecimy. Wszystko ładnie sieje. Tak, wszystko ładnie sieje. Tu no niestety taka wzniostka, więc nie wiem, jak to się sieje wszystko. Niestety Włodek ma trochę, no jak to powiedzieć, czułą kierownicę, jak to mówię, bo wspomaganie daje radę. Nie jestem przyzwyczajony do takiego wspomagania. Dobra, sobie będę jeździł. Nie wiem, poprzeczniaków na razie nie będę robił. Może później pod koniec jakoś się zrobię poprzeczniaki. Jeśli dam radę zasiać te pola na całym odcinku. No jak widzę, to procenty no powoli schodzą. Także moim zdaniem jest dobrze. Jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jak to wszystko ładnie będzie śmigać. To jest właśnie pytanie. Bo może damy radę na tych workach, co kupiłem, zasiać obydwa pola. Bo oczywiście na wiosnę kupię więcej worków. No ale niestety muszę sobie teraz tak powoli tak radzić. Będę musiał sobie jeszcze rozsiać tu nawóz. Będę musiał w ogóle nawóz kupić, bo mi się skończył. Także ten. No i dobra, sobie zrobię taki poprzeczniak 2 czy tam 3 metrowy. Taki, żeby Władek miał swobodę w wykręcaniu, żeby tak nie wjeżdżać na drogę. Bo to akurat droga nie jest gminna, tylko sąsiada z pola obok. Wszystko ładnie idzie. No, na spokoju, takim poznaniakiem się to wszystko zasieje. 2,5 metra poznaniak. Myślę, że jako tako to będzie chodzić wszystko. Dobra.
Tu ładnie Zetorek sobie będzie stał na łące. Sąsiad nic nie zobaczy, bo on YouTube'a nie ogląda. A ty, widzu kochany, jak oglądasz ten moment, to zostaw suba i łapeczkę w górę, sub z dzwoneczkiem, jak jesteś nowy oczywiście. Jak jesteś stary, to też zostaw suba z dzwonkiem, łapeczkę w górę i komentarz. <clears throat> Sorry, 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 trochę mogło być głośniej. Ten komentarz. Dlatego, aby po prostu wiedzieć, czy wam pasują takie odcinki, czy nie. Bo jeszcze przyjdzie nowa seria na kanał, to też ją długo planuję, ale teraz jak już ogarnąłem sobie wszystko z farmingiem, to już mogę sobie ją powolutku zaczynać nagrywać. Ładnie wszystko idzie. Dobrze jest. Picie sobie otworzyłem. Niestety, bo trzeba gardło nawadniać, jak się nagrywa. <laughs> Nie powiem. Dobrze zawsze jest. No i dosyć szybko to mi idzie. Takie, nie powiem, slalom. To już było przekozackie, piękne. Nie powiem. Dobra. Oj, Władek coś wolno podnosi. Ale to tam idzie mu wybaczyć. Bo tyle motogodzin, ile on już przepracował w tym gospodarstwie, to jest już za dużo. O, i miniaturka akurat by była. No i pięknie. Zaraz będzie gdzieś około 10 minut odcinka. Tak do 20 spokojnie sobie dojedziemy. W następnym odcinku, nie wiem, może się w końcu za soję weźmiemy, żeby ją skosić.
No i będzie trzeba czekać, aż zima nadejdzie, żeby sprzedać jakieś tam moje plony. Żeby był pieniądz na moim gospodarstwie, bo jak 1000 złotych mam, jeszcze sobie... O, niestety muszę kupić nawozu. To gdzieś będę już na minusie. Niestety. Albo stety, nie wiem, zależy. Tu zaraz sobie poprzeczniak zrobimy. Dobra, jedziemy dalej. No i w sumie to jedno pole zrobię jednym siewnikiem jakby. Jednym wsypaniem tych 5 worków. Gdzie to jest dla mnie dziwne. Bo nie powiem, nawiązuję do życia młodego rolnika, tej mojej starej serii, to tam na mniejsze pole więcej szło nasion. O dziwo. No chyba że jakaś aktualizacja farminga była, ale dobra. Mniejsza. Będzie trzeba jakoś bardziej realistycznie zagrać. A nie tylko o farmingu gadać. Dobra, sobie zajadę tak. I wezmę odtąd. Sąsiadowemu. Tam lekko zahaczyłem, bo to mi taki tak jest skultywatorowane. W sumie nie wiem, co sąsiad będzie chciał. Ale ja tu po łące, jak widać, rzepak. Trochę ryzykuję, ale myślę, że jakoś mi się ten rzepak zwróci. Że będzie ładnie sypał. No i w sumie dwa pola idę rzepaku, to już jest takie ryzyko, bo nie wiem, czy ten rzepak przezimuje. Po pierwsze. Jaka będzie cena? To jest po drugie. Po trzecie, no trochę nakładu będzie potrzeba. Dobra. Najgorzej będzie robić ten cypel. Bo później już będzie następne pole. <laughs> Tu możliwe, że wyjdzie mi jakiś mały klinik, bo tu jest nie, no do końca nierówne. Pole raczej nierówne, no nie proste, bo równe to nie jest. I co, jedziemy. 200 litrów jeszcze rzepaku mamy. Więc nie jest aż tak źle.
Dobra, tu już tak bez poprzeczniaka. Ścieżek technologicznych nie będę robił, bo nie umiem. Tym poznaniakiem. Musiał zakrywać te wysiewki, czy jak one tam się nazywały. Także no. No i może za dużo kupiłem tego siewu. Ale to nie wiem. I już jest 10 minut. Także w 10 minut tyle zrobić. To już jest coś. Dobra. No mówiłem, że taki mały klinik wyjdzie. Czy nie tutaj? Chodziło mi o to coś tutaj, tą prostą. No tu już sobie zajadę, ale już będę musiał sobie chyba wcofać. Lub coś takiego. No niestety nie zawsze jest pole takie równiutkie jak to, co zaraz przyjedziemy sobie zrobić. O co tu chodzi, że ja tutaj zasiałem koślawo. Sorry, muszę dosiać. No i dobra, nie będę cofać. Nie będę się bawić. Powiadę sobie tak i później wrócę przez te krzaki. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, że w słup nie walnęliśmy. Dobra, jakoś tu przez te krzaki tutaj się przejedzie. Myślę, że Władimirec... A, to tam mniejsze takie krzaki, to nic się nie stanie. Dobra, tu sobie przejedziemy. No i teraz będzie trochę więcej zabawy, bo tu będzie więcej kręcenia niż siania. No niestety, ale takie pole muszę zasiać. No bo ta łąka to już była kupę lat do zaorania, ona tylko była. Także no.
Nie wiem, tu jest hektar? Albo pół hektara, coś takiego. Można powiedzieć, że więcej niż pół hektara, a gdzieś około hektara, nie? Oj. Także nie jest źle. Jak na taki mały siewnik, na mojego poznaniaka, to jest bardzo dobrze. Bo teraz w tym sezonie będę mieć bardzo dużo ruchu moimi ciągnikami, bo będzie mniej łąk, a więcej roboty w polu. Także jeżeli dotrwałeś do tego końca, nie no, nie końca, do tego momentu, napisz dobry Władek sieje, albo po prostu dobry Władek i masz ode mnie serduszko w komentarzu. <laughs> Także no. Tu wszystko ładnie chodzi. Dobra, ja sobie tutaj tak przejadę. I tak sobie tak myślę, czy czasem tu nie zasieję kiedyś kukurydzy. Ale po tym jak widzę, jakie tu kliny wychodzą, to bym musiał połowę jakąś, no, uprawą zasiać i dopiero kupić. Raczej dopiero kukurydzą. Także no, trochę lipa. Dobra. Dam radę. Dobra, lecimy. Poprzeczniakiem. Ach, ten nieszczęsny chodnik. Z tej wsi do tej wsi idzie, nie? No niestety z tym chodnikiem to jest tutaj przerypana sprawa. Jak się ma jeszcze pole koło chodnika, to już jest no wielki problem.
Bo jak się wyjedzie na niego przez przypadek, tam gdzie nie trzeba, i się coś zepsuje, to już jest, no można powiedzieć, że ogromny problem. Dobra. Także ja jeszcze będę siał sobie poza odcinkiem to pole. My się widzimy w następnych odcinkach, także na razie, cześć.